Strony Sonia L P S T V, no i byłam dzisiaj na giełdzie i kupiłam sobie nowe pet shopy i to jest już ósmy shopping. No, czekaj, się nie mylę, jest ósmy shopping. I chciałam tylko powiedzieć, że dzisiaj zaczniemy od pet shopów, bo akcesorii jest trochę więcej, a pet shopów jest trochę mniej. Dobra, więc zaczynajmy. Pierwszym pet shopem jest taki oto kotek. Nazywa się Mimi. Ma znak oryginalności L P S na nówce, ma dziurkę i jest prawie w idealnym stanie, gdyby nie miała tutaj, o, tak zdrapane tutaj tego noska. O, i tego. A tak to jest słodziutka, bardzo mi się podoba i jest taka słodziutka, chciałam mieć zawsze takiego kota. A następnym pet shopem jest taki oto pies Hard. W ogóle marzenie moje było, to było moje marzenie. Tylko to jest z tej nowszej, no to jest ze starej wersji oczywiście. I chciałam tylko powiedzieć, że oni, że... A dobra, no to sobie wam za chwilę powiem. O, jak widzicie, teraz będzie lepiej trochę widzieć. Ma znak oryginalności L P S na y, tym, y, na główce. Y, I ma dziurkę. Jest w idealnym stanie, nie ma nic zdrapanego. Nic, nic. Tylko chyba tutaj jest troszkę pogryzane. Tak więc. Dobra, i teraz zaraz będą akcesoria. Pierwszym akcesorium jest o takie łóżko. Może trochę odsunę. Jest to takie łóżko, lubię łóżko od L P S, bardzo fajne. Albo może to być krzesło, albo łóżko, ale dla mnie to jest takie łóżko. Ma tutaj napisane L P S. Aha, i będę i chciałam tylko powiedzieć, że oni mają takie same oczy, tylko troszkę inne. No i że będę musiała te wszystkie rzeczy umyć. Następną rzeczą jest, są, są w sumie takie ciasteczka niebieskie. Bardzo fajne, bardzo fajne. One są bardzo fajne do tego i to są moje pierwsze ciastka. Takie. Tutaj włożę do tego tak. Tutaj. Albo nie, nie wiem. Tu stoją w ogóle. Tutaj, o tak, tu. Tutaj ten. No dobra, a ja tam będę stać. Następną rzeczą jest taki skorbaczek. Ale ten zielony strasznie wygląda, jakby to był zielony odblaskowy w ogóle. Ale nie, to jest po prostu zielony. O taki oto skorbaczek, tak jak mówiłam. Nie ma imienia, ale to jest zwierzątko dla L P S i no ma imię, bo się nazywa Skorbaczek. Tylko po prostu nie chciałam tam wymyślić na przykład Agnieszka czy coś takich imion, tylko po prostu Skorbaczek. O tu Skorbaczka postawię. Tylko tego Skorbaczka się strasznie trudno stawia, ale okej. Następną rzeczą jest o takie coś. To nie wiem w sumie jak to się nazywa, ale wiem, że takie coś naprawdę istnieje, że się wkłada tutaj do środka lód i tutaj się zawiązuje i na przykład kiedy się walnie na przykład o tu w głowę, to to tak się tutaj ten przykłada i to tak przynajmniej coś tam mrozi czy coś i tam odmraża, żeby a tak nie bola, nie bolało. Następną rzeczą jest o taki malutki ma naszyjnik.
Yy, ten naszyjnik jest bardzo fajny, zawsze chciałam mieć taki, teraz to mam taki, jak, jeśli to jest naszyjnik, to mój pierwszy naszyjnik i moja pierwsza obruszka, a jeśli tak, a jeśli to jest jakaś obruszka czy coś, to już mam dwie obruszki. Następną rzeczą jest o taki kapelusz. Yy, mój pierwszy kapelusz, jest on na gumkę. A, i to tutaj to z lodem, co ja mówiłam, tak się rozgadałam przy tym, to też jest na gumkę, tylko ta gumka jest bardziej rozciągnięta, a ta nie. Ale fajny bardzo kapelusz. Taki się przydaje. Zawsze. O Jezus. Ojej, ten skorbaczek się wywala. A! Stój. No i stoi. Następną rzeczą jest taka torba. Zawsze chciałam mieć taką torbę, nie wiem dlaczego, <laughs> bardzo mi się ona podoba. Zawsze chciałam mieć po prostu tą torbę. Jest bardzo fajna. Po prostu bardzo fajna torba, jest fioletowa. I jest o takie pudełeczko. Ma tutaj taki jakby kwiatek lub gwiazdkę. No i jest niebieskie. I teraz Sawana jest z magnesem. No to zobaczcie, co się dzieje, jak magnes... Ym, y, Sawana y, to otworzy. Bo to tylko jest na potrzebę z magnesem. Tada! I tu są jeszcze w środku akcesoria. Nie wiem, czy pani widziała. No i tak to w środku wygląda. No tak. Więc pudełeczko sobie już omówiliśmy, więc kładę je tutaj na bok. Dużo jest tych akcesoriów. Następną rzeczą jest... Tu są takie rybki, ale ja te rybki wyjmę i będzie tak jakby... O, to się tak odwróci, będzie taki prezent. Albo po prostu taki ten, ale mi się to ja bardziej jako prezent. E, następną rzeczą e, są o takie dwa bandaże. To są takie bandaże na nóżkę, tylko to nie są od L P S, ale pasują na tego kotka, więc plus jakiś. Ale są bardzo fajne. Gdyby to fioletowe było różowym, to by były takie buty dla tego kotełka, ale niestety tak nie jest. To są takie bandaże, bo oj, bo się mojej mamy pytałam, co to jest, no i mama powiedziała, że to są jakieś bandaże. Yy, następną rzeczą jest stetoskop, yy, arbuz, yy, lusterko, lusterko, takie żółte, yy, ko, moja trzecia kostka, yy, lodzik i kubek. Tu on tu ma taką łatkę, tylko tego nie widać. Już niech mnie ostro złapie, jeju. Ostro mnie nie chce złapać, kurczę. No i tam ma taką łatkę. No i to jest całość, szczególnie całość yy, rzeczy. Yy, bardzo, bardzo fajne. I, a, zapomniałam powiedzieć, że to jest Igor, a to jest Mimi. Przepraszam, zapomniałam powiedzieć. Yy, no i to na tyle z tego shoppingu. Na razie.
Pozdrawiam Lidzie, Li, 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 Lidzie, li, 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 Lidzie. Pa, pa!